Siema, zaczynajmy z tej strony Majuubi, zapraszam was na kolejny odcinek Biomutanta i... The hell? Co tutaj się dzieje? Dziwne shadery mi się pozałączały. Dobra, lecimy z początkiem wojny plemion. Chciałem robić kilka misji pobocznych, ale stwierdziłem, że w sumie po co teraz je robić? Można je zrobić później. Najpierw rozwińmy trochę naszą fabułę, a później zajmiemy się wszystkimi innymi rzeczami, które mają inne...
To posterunek plemienia Jagni.
Gdzieże tutaj? Czyli rozumiem, że będziemy się tłuc. Mam taką nadzieję. Bo ja lubię dobrą bitkę. Co tam jest? To są jakieś tyrolki? Dobra, zobaczmy. Spotkaj się z wojownikami. Tylko jak do nich dotrzeć? Czy ja tędy jestem w stanie tam wejść? Chyba tak, kurde, nie bardzo. O, tutaj jest jakieś przejście. Siemaneczko, siemaneczko. Jak mogłem tego nie zauważyć? Oto jest pytanie. Ktoś jest w stanie odpowiedzieć mi na nie. Co tutaj jest? Jest tutaj coś do otwarcia? Chyba tak, kurde, nie bardzo. Dobra. Siema. What the hell? W ogóle zapomniałem coś zrobić na samym początku. Ale możemy zrobić <laughs> niepowstrzymaną świnię. Ale to nie wszystko, ponieważ mamy jeszcze kilka rzeczy,
Nie możesz teraz się poddać.
które sobie odblokowałem w międzyczasie. Dziób, kurczaki, no i po gościu na przykład takie coś. I skrzyki, ogniki, kurczaki. To jest naprawdę świetny, świetny cios. Tamci się tam dziwnie czają.
Szybkie cięcie.
I bum. No, ale gościu przeżył jakimś cudem. Elo. Chodź tutaj, ziomeczku. Oddawać mi moich przyjaciół. Dobra, tamtego się udało powstrzymać, a raczej go unieszkodliwić w pewnym sensie.
Tniemy i siekamy.
No. I ognik. Ej. Niby ten ognik mi wszedł, ale z drugiej strony... Dobra, gdzie jest ten ostatni? Tutaj są. Więcej ogników. Walka. Walka to moja potęga. No. I ciach.
Ciach, ciach.
Oj. Dobra. Typ mi się przewrócił. O, nie weszło. Jeszcze raz. Chodź tutaj. I bang. I niepowstrzymana świnia. No, niepowstrzymana mi nie weszła. Jednakże udało nam się uratować naszych ziomeczków, którzy tam na nas czekają. A ja chcę głównie walczyć w zwarciu, więc nie będę się tym przejmował, że nie używam żadnych takich dziwnych ataków typu bronią. Dobra, siemaneczko. Czy mogę cię uwolnić teraz? Yo, najpierw mogę sobie poczytać, co to jest? Czemu tu jest ten zły?
Chwila, mogę go albo skazać, albo uwolnić. Ja oczywiście go uwolnię, ponieważ jestem dobrym ziomkiem.
Mówi, że masz dziwne towarzystwo i że uważał zabawki z dawnoświata za zakazane.
Ej, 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 no już nie panikujmy.
Żegna się z tobą. Cieszę się, że nie masz w sobie krwi jagnich, bo bycie spokrewnionym z kimś tak dobrym byłoby obrazą.
Chwila, a nie mogę go uwolnić? Aha.
Ma sporo do roboty, więc się nie martw.
Chwila, a nie mogę go uwolnić? A to co to jest? No dobra, zobaczmy, co ten zły będzie miał do powiedzenia. Mam nadzieję, że właśnie nie zabiłem tamtego gościa. Czy ja właśnie szkolę się w sztuce mroku? Świat wypełnił się mrokiem. <gasps> Punkty psioniczne mi doszły, ale dobra. Czy ja teraz mogę go uwolnić?
Gdacze o tym. Mów.
Dobra, gościu będzie mi tutaj gadał jedno i to samo w kółko. Skoro tak, to idziemy dalej. Ale właśnie, dodałem sobie takie ataki, czyli właśnie takie ogniki śmieszne. Uuu, czyli to działa na zasadzie im dłużej to trzymam, tym dłużej to atakuje. To jest spoko, ale mam kilka rzeczy tutaj do zrobienia, ponieważ ja już sobie to sprawdziłem, a chciałem to zrobić razem z wami, także możemy sobie ulepszyć kilka rzeczy, na przykład główną rękę. I to się robiło chyba tutaj, tak? Wolna ręka, mamy to. Tak jest, zaciśnik, dźgalnik. Ja bym sobie chciał mimo wszystko to ulepszyć. Więc tutaj mamy to, tyk, no i stwórz. Od razu przebicie pancerza w górę oraz atak, czyli obrażenia też w górę. To jest lightowe. Chciałbym zobaczyć, czy jeszcze coś tu mogę włożyć. Rodzaj podstawy. No właśnie, to jest jeszcze taka dziwna ta podstawa i ona mega dużo nam zabiera. A do rękojeści no ciężko mi się jest odnieść, dlatego nie będę tutaj z tym nic robił. Spróbuję jeszcze tą drugą rękę zmodyfikować, ale tam mi się wydaje, że na ten moment jestem trochę zablokowany, ponieważ miałem chyba tylko jeden taki dodatek. No właśnie. Jednakże to nie wszystko, ponieważ do korpusu również mogłem sobie coś dodać. Jeszcze mam inne rzeczy, które mógłbym w sumie założyć, ale na to potrzebuję 7. levela, a tego niestety jeszcze nie mam. I tak, tutaj mamy to, ale mamy jeszcze takie rzeczy. Dobra, energia ki troszeczkę mi wzrośnie, ale pancerz mi spadnie. I to też jest na przykład dobra opcja, tylko że nie chcę chyba tego robić aktualnie. Jeżeli chodzi o modyfikację moich stóp, nóg, chwileczkę, bo jeszcze coś chyba miałem, ja tu miałem jeszcze jakieś inne rzeczy, coś na 5. poziom, tak mi się wydaje. Na głowę nic, na lewe ramię nic. To na co to było?
Korpus? To chyba było na piąty poziom. Dobra, zróbmy tak. Zabandażowana kurtka elegancka. Dajmy sobie tutaj dodatek i możemy sobie tutaj takie coś dodać na przykład. I to nam wzrośnie o 17 do pancerza. Może jeszcze jakiś drugi dodatek? Nie mam butelek. No i to jest trochę słabe, ale możemy to stworzyć, ponieważ nasze pierwsze rzeczy zostały już ogarnięte i jesteśmy odrobinę lepsi niż byliśmy jeszcze ze 2-3 minuty temu.
Dobrze się nosi.
To jeszcze jest to całe wyposażenie. Tu mamy jakiś moduł zapalający, który możemy rzucić w gościa. Kilka rzeczy dodanych do naszego szybkiego wyboru. Ale nie mamy... Wow. Ty, goła jaszczurka. A jak wygląda to? No, jednak z pancerzem jestem troszeczkę silniejszy. Z automatem chyba nic nie mogę aktualnie zrobić. Wygląd również pozostaje taki sam. Więc ja już sobie wychodzę i lecimy dalej niszczyć posterunki Jagnich. Tutaj coś czuję, że już chyba ktoś się na mnie czai. Dobra, ale tutaj chyba coś gdzieś jest, nie? Tutaj mi pokazywała jakąś skrzyneczkę jeszcze parę sekund temu. Halo? Halo, halo? Gdzie jest coś do otwarcia? Czy ja tam mogę wejść? Teoretycznie i praktycznie mogę tam wejść, dobra. Jest skrzyneczka, no oczywiście, że jest, musi być, jak żeby inaczej. Koszula z krótkim rękawem. Dobra, ja sobie to chyba zezłomuję, bo na ogół nie wygląda to na coś, no... Z drugiej strony jest to dobre i chyba za bardzo się pośpieszyłem z tymi moimi ulepszeniami. Dobra, nieistotne, spróbujmy stąd spaść i zobaczmy, nie schodzi nam życie, jeżeli spadniemy z wyższej wysokości. Więc to też jest duży plus. Dobra, no ci to mają taką fortecę w sumie z papieru zbudowaną bardziej. W porównaniu do typowych, jak oni mieli, Miriadzi. Miriadzi mają delikatnie chyba lepszą miejscóweczkę. Dobra, elo.
Mówi, że należy oswobodzić posterunek. Radzi jednak, by w drodze do wrogiego kapitana dokonać jak najmniejszych zniszczeń.
Kapitan?
Jeśli dasz radę, spróbuj przekonać kapitana, by poddał posterunek i dołączył do ciebie.
Ja tu mogę mieć duży problem, ponieważ moja charyzma może nie wystarczyć na to, żebym mógł to ogarnąć. Tak o. Dobra, ale jeszcze mogę raz do niego podejść?
Jest w gotowości, by wkroczyć do posterunku wraz z tobą.
Jeszcze nie mogę, tak? No dobra. Wrogi posterunek. Tak, o, najpierw osikajmy znak. Znaczy przejmijmy go, oznaczmy sobie tryb szybkiej podróży.
Zobaczmy.
Dobra, musimy się dostać jakoś do środka. Jak mogę się dostać do środka? Czy to są rzeczy, po których mogę wchodzić? Chyba tak nie bardzo, co? Odkrywasz lokację. Fajnie, że odkrywasz lokację, ale bym chciał mimo wszystko wejść tam, tak wiecie, po cichutku. O! Udało się? Nie, jednak nie. Co za troll? Tak się nie robi. Dobra, jak wejść do tego posterunku tak, żeby nikt inny mnie nie przyczaił? Czy ja jestem w ogóle to w stanie zrobić w taki sposób? Dobra, tędy chyba będzie dało się tam dostać. O! Chyba jednak nie bardzo. Dobra. Spróbujmy jeszcze dalej pójść, a jak nie, no to normalnie wchodzimy tam z grubej i... O nie, co się dzieje? Git. Dobra, jestem jakby od, że tak powiem, od dupy strony. I się tędy chyba nie dostanę. Mimo wszystko, jak bardzo bym się nie starał, to nie miało najmniejszego sensu. Dobra, przyspieszamy i lecimy z powrotem. Będziemy musieli wejść chyba z tym ziomeczkiem naszym. Bo tutaj żadnej i takiej jakby alternatywnej drogi wejścia nie ma. Trochę się jąkam, ale ja już tak mam. Tutaj coś gdzieś może? Nope, gra mi chyba na to definitywnie nie chce pozwolić. Ej, a tędy? Żadnej dziury, nic kompletnie. Jak to? Dobra, gościu. Ciach, biegiem, elo. Dobra, wbijamy, interakcja. Dobra, szczęście nam sprzyja.
Każdy krok w kierunku ostatecznego celu przybliża cię także do lepszego świata.
Oj tak.
To pierwsza linia obrony.
No dobra, mamy strażników. Ja tu od razu ognikami zaatakuję. Zobaczymy, do czego to doprowadzi. Yo! Moce psioniczne! Są. No, bez kitu, są beznadziejne. W sumie nie wykonałem praktycznie zero obrażeń, nie? Dobra, ja bym chciał pokonać chyba tego gościa w pierwszej kolejności. Ciach.
No. O, o, o. Jaki cwaniura. Nie ma tak... The hell? Yo. No tamten typ jest po prostu niewiarygodny. No. Spróbujmy ich jakoś tam powstrzymać. Dobra, jeden pokonany. Chyba tamten drugi też był pokonany.
To granatociskacz.
Wszyscy? Wow. Co to jest? Jak z tym walczyć? Ciach.
Idealnie, świetna robota.
Okej.
Ten kręciołek jest od rury odpływowej.
Całkiem easy. O bro, kolejna zagadka mega nielogiczna. Jako one są na ogół strasznie proste, ale czy mi moja inteligencja pozwoli na rozwiązanie jej?
Zakręć kręciołkiem i otwórz odpływ.
No dobra, raz, dwa, trzy. To jest Nie! O. Ukończone, kurczaki. Easy.
Wszystko się zazębia.
Dobra. Czas popływać. Tutaj w kwestii nurkowania chyba nie mam za dużo do powiedzenia. Jedyne co jest pewne to to,
Do każdego zamka jest klucz.
że muszę im uwolnić, muszę im stworzyć drogę do poruszania się.
Dalej.
Come on.
Hej, w tej klatce jest nasz pomocnik.
Dobra, kolejny ziomeczek. Tutaj wchodzimy już inaczej. Te ogniki są aktualnie beznadziejne, więc ja używam tego. Ej, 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 ej. Ziomeczku. O! Co mi się pomyliły guziki? Właściwie nawet bym powiedział bardziej, że kierunki. O, o. Ciach. No dużo lepiej by było tą kontrę uskutecznić. Jednakże to nie zawsze chce wejść. I świnką. Bęk. Ty, tamci mi nawet tego podrzucili. Chodź tutaj, przyjacielu. Punkty ulepszeń dodane. Dobra, elo. Może wyjdziesz stąd? Jak to rozwalić? Zwykła interakcja i maszowanko.
Nadzieja, że przybędziesz, nigdy nie zgasła, ale ciężko było przetrwać do tego czasu. Nastawienie plemienia nie pomagało.
Dobra, Mip, po prostu wróć do fortu i odpocznij.
Chce zemsty na tych, przez których wciąż cierpi, ale wierzy, że ty się tym zajmiesz.
Dobra. Co tutaj jest? Jakieś znajdźki, coś, cokolwiek? Nic? Naprawdę wpuścili mnie do pomieszczenia, w którym niczego nie ma. Czemu mi to robicie? Uuu, tutaj chyba będzie coś cennego dla mnie. Najdź zbrojownię. Kurczę, no fajnie, no, że dostaliśmy taką broń. Ale ja jej nie używam. Ja ją po prostu zabiorę. Ale wracam do moich, kurczę, ostrzy śmierci. What the hell? Czemu on się tak uniósł? Dobra, co my tu jeszcze mamy? Mamy tu jeszcze w ogóle coś? Ej no. Dobra, niby mogę tym chyba... Dobra, czy ja tym mam strzelać? Wyposaż. No.
Strzelec wyborowy. To rusztowanie wygląda niepewnie.
O jacie. Ja mimo wszystko muszę tego użyć. Wolałem tego uniknąć, aczkolwiek skoro już muszę, no to... No.
Lepiej unikaj czerwonego promienia.
Ciach.
To gruba linia obrony.
No dobra, może być to całkiem proste. O ile dadzą mi spokój. I hop. Lol. Mogę to rozwalić? Chwila, ja to mogę rozwalić, ale raczej tym. Yo. <gasps> Ukryte uderzenie? No, nie weszło. No, ta broń chyba ma swoje plusy, aczkolwiek wydaje mi się, że ma dużo więcej minusów. Dobra, oddajcie mi moje sztylety. To i to. I niepowstrzymana świnka, ale typ miał jednak obronę załączoną i nie wyszło. Dobra, kiedy on tym laserem zacznie tutaj strzelać? Znaczy laserem. Właściwie kiedy zacznie mnie raczej namierzać? No, kolejny powinien zostać za chwilę pokonany. Dobra, ucieczka. Tu jest ostatni ziom. Wow! Mister Roboto. Mutant w zbroi. No. Dobra.
Czerwony oznacza niebezpieczeństwo.
Nie. Wiem. Dobra, weszło. Fajnie. Teraz niepowstrzymana świnia. Jeszcze kilka uderzeń. Wieżyca? Ty, a ja go mogę w ogóle teraz pokonać? Bo to raczej wygląda, jakbym w ogóle nie miał na to szans.
No. O bro. Nie! Idź mi stąd! Dobra, ja chyba po prostu muszę teraz to zniszczyć. Interakcja? Lol.
Leci! Pewnie wystarczy mocno walnąć, by się rozpadła.
A, czyli to w sumie o to chodzi. No i bailando.
Światełko zgaszone.
Lol. Pokonałem dwóch naraz. Właściwie sami się pokonali.
Beczkownik! Walnij w to, by wypadła beczka.
Beczkownik? Na jakiej...
Następnie skieruj ją w stronę bramy i rozwal.
No dobra.
To mogłoby wybuchnąć.
Że tak?
Strzel w nią i patrz, jak wybucha. Tylko zrób to z daleka.
No dobra. Przeładowanko.
To skomplikowane. Spróbuj raz jeszcze.
Dobra, tak. Okej. W ten sposób. Dobra, i oddalmy się delikatnie.
Bum!
Easy.
Zapraszamy do środka.
Dobra, dobra, ale tutaj ten gościu wyszedł, a to oznacza, że tutaj coś by mogło być, ale ta gra jednak chyba nie przewidziała tego, że będę chciał wszystko przeszukiwać.
Już prawie.
Przy czym jeszcze bym stracił okazję na to, żeby zdobyć jakiś kolejny przedmiot, chyba leczniczy. No dobra, mamy flagę.
Posterunek należy do twojego plemienia.
To nie było trudne i nie było jakoś mega skomplikowane. Ale początek wojny...
Mówi, że przez ciebie są słabsi, ale się nie poddadzą.
O! W ogóle ta
Sifu ci dziękuję. Wasze plemię rośnie w siłę.
jaszczurka mega dziwnie wygląda. Moje plemię. Kiedyś się przejmę, będzie już tylko moje sklepy w posterunku otwarte. No dobrze. Tylko czy ja tu mogę kupić coś naprawdę istotnego? Ja was nie będę tym zadręczał, co będzie w tych sklepach. Ja sobie to będę robił poza odcinkiem. Czy ten Sifu tu właśnie przyjechał? Czego on tu szuka? Broń plemienia odblokowana. Ty co tu jest? Plemienna broń. Każde plemię posiada swoją indywidualną broń. Jeśli pokonasz wrogie plemię, zdobędziesz jego broń. Pomagając własnemu plemieniu, udało ci się uzyskać jego oręż. Jesteś teraz w sojuszu z plemieniem, możesz jednak zrezygnować z tego przymierza i zjednoczyć siły z innym. Udaj się do fortu plemienia i pomów z jego Sifu, by zmienić sojusz.
Mówi, że zdobycie posterunku świetnie ci poszło.
O!
Możesz teraz nosić plemienną broń.
Będę to nosić z dumą.
Uważa, że dla plemienia to także honor.
No dobra. Wszystko fajnie, wszystko elegancko. Tylko tak, teraz mam tam jeden punkt, tutaj drugi punkt, 1000 metrów, drugi jest 855, właściwie łapek, a nie metrów. Jeszcze chciałbym tak zobaczyć, co ten typ mi powie.
On ma informacje, które musisz zdobyć.
Ty, chyba nie pamiętam, co muszę zrobić. Co mam zrobić?
Wrogie plemię wciąż ma dwa drzewo pozostałe.
No dobra.
사람 모두
No dobra, to ja wiem, dobra.
Mówi, że on ma informacje, które musisz.
CB.
Nie chcę zabierać ci więcej czasu. Elo. Elo, panie typowy. Jesteś dla mnie mega nietypowy. Tutaj mamy chyba te sklepiki, które miały być teoretycznie otwarte, a typ mi się zrenderował po prostu w trakcie rozgrywki. No dobra. Wyjdźmy stąd. Ewentualnie jeszcze możemy sobie zrobić tutaj malutki awansik, ponieważ możemy sobie coś tutaj dodać. Ja bym chyba poszedł jeszcze bardziej w tą siłę, ewentualnie żywotność. O, to jest pytanie. W co pójść? Może w tą charyzmę? Barter 5%, 5% taniej będziemy mogli kupować rzeczy oraz 5% drożej je sprzedawać i to jest nawet fajna rzecz, ale szansa na łup dużo bardziej mnie interesuje, a szczęście plus obrażenia krytyczne to jest coś, w co celuję w każdej grze. Jeszcze mam jakieś wung fu. Dobrze, co tu mamy? Przeklęty bubr. Lol. Zakończ serię ataków bronią do walki wręcz dwoma niszczycielskimi strzałami. O, sekwencja przycisków B, X, R, T. Ale to są karabiny. To mnie tak nie interesuje. Mnie interesuje dwuręczne cięcie i to jest coś, do czego zmierzam i chciałbym to jak najszybciej osiągnąć. Światłość 6, mrok 1. Czyli dalej idziemy w tą światłość, co jest mega dobre. Biogeny. Tu mamy jeszcze te radioaktywne ogniki. No one są fajne, fajnie przynajmniej wyglądają, ale mega użyteczne nie są. Tu mamy jeszcze buchający płomień, możemy sobie to odblokować i właściwie chyba to wezmę. Bo czemuż by nie? Tak, chciałbym to przypisać sobie od razu. Do B. W porządeczku, ulepsz odporność. Mam jeszcze jeden biopunkt. Nasze odporności aktualnie wyglądają w taki sposób, że mógłbym w sumie sobie to antybiozagrożenie zrobić. A to by się miało przełożyć na to, że dłużej będzie mi schodziło HP w tym kurde zaczarowanym lesie, że tak to nazwę. Więc pójdźmy bardziej w to. I to by było chyba na tyle. Coś tu mam jeszcze do zrobienia. Rzeczy raczej żadnych nie zdobyłem. Nawet jeżeli to sobie zobaczę na to poza odcinkiem, żeby już wkroczyć do akcji, a nie zadręczać was faktycznie takimi rzeczami, które nie mają większego sensu. Tutaj mam jeszcze masę sklepów do odwiedzenia, więc ja już się do tego zabieram, a wam jeszcze zdobędę totem. Why not? I co? I bang, power up, nie? Znaczy nie, bo właściwie nam tu wyskoczyły jakieś rzeczy. Coś dostałem? Coś dostać musiałem. Dobra, ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli odcinek wam się podobał, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli tego nie robicie, oraz komentarz. I widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia. Siema. No, tylko najpierw muszę to wyłączyć, nie? Elo. <laughs>